Cześć, mamy dzisiaj 7 marca. Przejrzałem wszystkie rodziny. Tak może wgląd był i nie przegląd, bardziej taki wgląd. O, widzę tutaj pyłek noszą żółty. Zresztą wszystkie pszczoły dzisiaj w wszystkich ulach noszą pyłek, taki żółty. Widać, o, weszło. Przejrzałem wszystkie rodziny. We wszystkich, głównie chodziło mi o tym, czy jest czerw, czy matki czerwią i w jakim stanie jest ten czerw. Także wszędzie jest już, w każdych ulach jest czerw zasklepiony w mniejszych lub większej ilości. Pokarmu z reguły jest całkiem sporo. Tam w kilku rodzinach było mniej, to albo podałem ramkę z pokarmem, ewentualnie przełożyłem pokarm z skrajnych ramek, tam gdzie były dwie, trzy ramki z pokarmem, a pod ścianą na przykład były wyjedzone ramki puste i tam przełożyłem jedną, tak żeby z dwóch stron pszczoły miały dostęp do pokarmu. A co w ulach poza tym? Pokarmu jest całkiem sporo. Wodę donoszą, bo widać w ramkach jest woda. Dzisiaj, wczoraj ładnie pszczoły też donosiły pyłek. Z reguły jest to żółty pyłek, tak jak tutaj widać. Akurat wchodzą jakieś z pyłkiem. Już jest godziny popołudniowe, może trochę mniej tego. O, tutaj były teraz z pyłkiem, latają. Jest dużo wody noszą. Wszędzie już jest rozpoczęte czerwienie. Co dla mnie najbardziej interesowało, to to, że wszędzie jest czerw, nigdzie nie ma czerwiu garbatego. Kondycja rodzin ogólnie jest dobra. Tak wstępnie dwie rodziny tak jakby może pójdą do połączenia, ale to zobaczę po tych ochłodzeniach i wtedy mniej więcej podejmę decyzję. Coś poprzekładałem, później zaraz właśnie pokażę, w których rodzinach gdzieś przyłożyłem, a gdzie dołożyłem pokarm. Tu jest jeden z tych uli, ten żółty, w którym przekładałem właśnie pokarm. Wam pokażę, jak ja tam to zrobiłem. Dzisiaj w tym tu miały więcej pokarmu, były trzy ramki z pokarmem, tu był wyjedzony i stąd zabrałem jedno, dołożyłem. Tutaj tu widzę, mamy zatwór, po tej stronie jest na 8 ramkach i wyrównałem tak, żeby tutaj gdzieś jest czerw po środku, wyrównałem im, a pokarm mają dostęp z dwóch stron. I zaraz jeszcze drugi pokażemy, też taka sama sytuacja była. Tutaj było wszystko ok i jeszcze ten sytuacja też taka Było tutaj, było znowu z tej strony wyjedzone od lewej. A tutaj było więcej pokarmu, to zabrałem jedną ramkę, dałem tutaj. Ogólnie pszczoły mają całkiem sporo pokarmu. I jeszcze pokażę zaraz Wam dwie rodzinki. A to jest jedna z tych słabszych rodzin. To wstępnie jest ona przyszykowana do łączenia. Zobaczymy po tych ochłodzeniach. Tu jest pszczółek tyle. Na 2, 3, 6 ramkach, ale tak to jest ich aż. Wstępnie przygotowana do łączenia. Trochę jest czerwiu, pokarmu mają całkiem sporo i po jednej, i po drugiej stronie. Ale jakoś tutaj rozwój, one na jesień już się nie prezentowała zbyt dobrze, nie ma jakiegoś rozwoju świetnego. Ale to może tylko tak wygląda. Zobaczymy zresztą, co będziemy dalej robili. I tu jeszcze jedna rodzina, która wcześniej też dawałem tutaj jedną ramkę z pokarmem. To one tutaj też nie ma dużo, to jest na 7 ramkach, jest im w sam raz. Ale tu było mało pokarmu i dzisiaj dostały następną ramkę i sobie wybiorą ten pokarm z tego plastra i to im powinno wystarczyć. I także to na razie tyle z takiej pracy. Na razie to tyle, co będę robił przy pszczołach. Następną rzeczą być może w poniedziałek albo we wtorek podam im zioła. W niedużych słoikach, takich po 200, 250, 300 ml dostaną ziółka. Tam będzie piołun i jeszcze 3 inne zioła. To na pewno poprawi ich witalność, wigor lepszy. Ale to w przyszłym tygodniu. Na razie to jest tyle, co będę przy nich robił. No i niech sobie latają. Pyłek jakiś noszą, niech wykorzystują te fajne dni. I zobaczymy, aby tylko rozwój był jak najlepszy. No i to tyle. Trzymajcie się na razie, cześć.